Rozumiem, a co pani proponuje, jak można, co by pani chciała zmienić w tym kapitalizmie? Jak go naprawić, jakie mechanizmy właśnie zastosować według pani?
Kapitalizmu nie da się naprawić, dlatego że kapitalizm jest zbudowany na przemocy. Nie da się go naprawić, tak samo jak nie da się naprawić faszyzmu.
A, czyli co? Czyli socjalizm trzeba wprowadzić?
Chciałby pan naprawić faszyzm? Naprawić faszyzm? Można naprawić faszyzm? Na przykład wprowadzają ustawy, że można być tylko trochę faszystą, a nie bardzo faszystą? No nie, nie da się naprawić faszyzmu, tak samo jak nie da się naprawić kapitalizmu, albo nie da się naprawić kolonializmu.
Czyli co? Czyli własność prywatną należałoby odwołać, tak? No bo
Odwołać. Proszę pana, <laughs> dychotomia kapitalizm-socjalizm to jest bardzo wąski punkt widzenia.
unieważnić?
Istnieje ogrom innych rodzajów samoorganizacji społecznej, które znamy na przykład z antropologii kulturowej, na przykład ahierarchiczne organizacje na zasadzie demokracji bezpośredniej, które istnieją w bardzo wielu miejscach na świecie, na przykład wśród rdzennych społeczności Madagaskaru, albo wśród zapatystów, 5-milionowa społeczność, albo też powoli
Na przykład jakie?